Radio Sud kropka p l. Największy portal informacyjny regionu.
Szkoła w Siemianicach nosić będzie imię Szembeków. Uroczystość rozpoczęła msza święta w miejscowym kościele, podczas której sztandar został poświęcony. Zaraz potem odbyły się uroczystości oficjalne. Dyrektor szkoły Izabela Krzywańska w uzasadnieniu wyboru patrona podkreślała, że decyzja była konsultowana z mieszkańcami.
Dłuższy czas zastanawialiśmy się nad tym, kto będzie patronem. Prowadziliśmy pewne działania dotyczące właśnie postaci historycznych z naszego regionu i decyzją zarówno rodziców, mieszkańców miejscowości, jak i uczniów przeprowadziliśmy głosowanie, wyłaniając wcześniej kandydatów i zdecydowana większość zagłosowała, że jednak mają to być Szembekowie, nie pojedyncza postać, ale właśnie rodzina, która tutaj w tej miejscowości zamieszkiwała i działała.
Wójt gminy Łęka Opatowska Adam Kopis podkreślił, że w najbliższych dniach zostanie oddana do użytku uczniom nowa, rozbudowana część szkoły.
Także z niecierpliwością czekamy już na oddanie tej nowej części szkoły. Jak pan już zauważył, właściwie jest wykończona, jest już pod klucz, ale niestety jeszcze nie mamy odbiorów technicznych, wszelkich budowlanych. Także jeszcze chwilkę i z pewnością wejdziemy w tą nową część. Mamy tam bardzo nowoczesne pracownie. Będzie to chyba jedna z najnowocześniejszych pracowni, przynajmniej na terenie powiatu, pracownia chemiczna z pełnym wyposażeniem, ze stołami laboratoryjnymi, pracownia fizyczna, no i nareszcie otrzymamy dużą bibliotekę.
Aktualnie w szkole jest stu dwudziestu trzech uczniów, ale rokowania na najbliższe lata są bardzo dobre, bowiem w Siemianicach jest trzydziestu czterech przedszkolaków, a w Rakowie dwudziestu jeden.
Pod polskim niebem, w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. Ich zapachu urodzie jest Polska.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.